Czy są tu tacy, którzy wierzą w sondaże? Jeśli tak, to bardzo chętnie wam pokażę pewien filmik. A jeśli są też tacy, którzy nie wierzą w sondaże, to tym bardziej zobaczcie ten filmik, będziecie mieli poczucie, że no mieliście rację. Przed wami pan Marcin Duma, szef sondażowni Ibris i United Surveys, który w listopadzie o kandydaturze Karola Nawrockiego w wyborach prezydenckich mówił właśnie tak.
Po co wystawiają tego kandydata? Żeby zewrzeć partyjne szeregi. Wygrać dzisiaj nie są w stanie.
Ale właśnie dlaczego uważasz, że nie są w stanie?
Dlaczego niby nie są w stanie wygrać?
Dlatego, że dzisiaj...
Wcześniej wychodziło, nawet pokazywałeś te badania, że tam jest, idzie, wiesz, na 1-2%.
Tak. Dzisiaj ktokolwiek wchodzi z Rafałem Trzaskowskim z flagą PiS, przegrywa. Nie ma go. Zamiata go. I zamiata go tak 70 do 30.
I powiem wam tak, to jest Adam Michnik z 2015 roku. Pamiętacie, co Michnik mówił o pojedynku Komorowski-Duda? Zakonnica i tak dalej. No to Sylwia, mam nadzieję, to puści w ramach montażu.
To mnie się zdaje, że jeżeli tu się nie stanie coś takiego, czego ja w ogóle nie jestem w stanie przewidzieć, że Bronisław Komorowski po pijanemu na pasa przejedzie niepełną sprawną zakonnicę w ciąży, no to oczywiście to będzie prezydentem.
Miłego weekendu, pozdrawiam i subskrybujcie mój kanał.